Witajcie moi drodzy, z tej strony Urban. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Nasi w U K. I właśnie z tej okazji w zeszłym tygodniu odwiedziłem Slough, a dokładnie Klub Polski Gryf, gdzie ekipa The Patrtiots Slough organizowała z okazji siedemdziesiątej trzeciej rocznicy Powstania Warszawskiego turniej piłkarski Pamiętamy czterdzieści cztery. I na ten turniej Was właśnie teraz zapraszam. Lecimy.
Witam wszystkich serdecznie na turnieju Pamiętamy czterdzieści cztery w Slough. Jest to trzecia edycja naszego turnieju. E, za każdym razem pomagamy jakiemuś dziecku, e, choremu. Tym, tym razem jest to Oliwka, e, z Polski, roczna, która jest chora od urodzenia na mukowiscydozę. E, zostały zaproszone w tym roku dwadzieścia trzy, te dwadzieścia trzy drużyny, e, z tego jedna nie dojechała niestety z Manchesteru. E, kontuzje i, i, i różne rzeczy, e, także no, nie dojechała, ale mam nadzieję, że wszyscy się fajnie bawią. E, dwadzieścia dwie drużyny, jedna w tym angielska, e, pod nazwą Full English Breakfast. Mnóstwo atrakcji, e, malowanie twarzy, bańki mydlane, e, mamy sporo sponsorów, grill.
Powiedz coś o tym miejscu, bo tutaj znajdujemy się teraz
E, znajdujemy się w specjalnej sali przygotowanej na tą okazję. E, Jest to wystawa poświęcona Powstaniu Warszawskiemu, która udostępniła nam, em, I P N nam udostępnił temat, wszystkie materiały, także można, e, dowiedzieć się czegoś więcej na temat, e, naszej polskiej historii, e, która no, nie była fajna, najlżejsza, tak?
najlżejsza. The Patrtiots Slough Stowarzyszenie.
E, stowarzyszenie non-profit, e, także to, co mamy tutaj, jest, e, wszystko, e, z, ze środków sponsorów i dobrych ludzi, którzy no, mogą nam pom-, pomagają nam, e, i, i, i to wszystko przekazujemy na cele charytatywne, także, e, wszystko, co uzbieramy dzisiaj z grillu, z, ze sprzedaży wszystkich rzeczy, pokryją, e, konto Oliwki.
What's up, guys? What are you doing here on the Polish tournament?
Well, we turned up because it's a brilliant cause, you know. So we're not very good. We've lost every game, but it's all about raising funds and doing the, you know, we are the whipping boys. We're rubbish, but it's a good day out, good fun, and, and a barbecue, yeah.
And we had a barbecue.
And are you from London or from Slough or
Well, we work with Gregor. We work with Gregor.
with the main guy, the organizer, yeah?
Yeah, yeah. Yeah, so um, he asked us along, so here we are.
So, <laughs>
He begged us.
Not everyone turned up, but this is our lot.
so, so you're the only English team in this tournament, yeah?
Exactly, yeah.
All right, and now I have a really tricky question, because this tournament is uh, Remember forty-four, which is the Polish, actually Warsaw Uprising forty-four.
Right.
What do you know about that?
That there's a big thing in there. Telling us all about it.
Yeah, not a lot, to be honest, no, but I am interested. I am gonna have a look. Once we're knocked out, which is in a couple of games, we're gonna go and have a look.
And really, you never heard about the Polish Uprising?
No, no. We never we never studied. We in school, we did a British history. You know, we did uh, the war, but we never really did any European countries' history.
Exactly. So, but you, you enjoy tournament so far, the party and everything.
Yeah. Nice people, nice food, a few drinks, and raising money for a good cause.
So guys, good luck in the tournament.
Yeah, good luck. Thank you.
Cheers, mate.
Czy kim jesteście? Powiedzcie.
Husaria F C.
Jak wam idzie w dzisiejszym turnieju?
No do tej pory trzy zwycięstwa, jeden zero, jeden zero i dwa zero. Przede wszystkim dobrze ustawieni od tyłu. Szukamy swojej szansy, po prostu jak się uda, to wpada. Taka jest taktyka na dzisiaj. Zespół zmontowany tak naprawdę można powiedzieć na szybko z chłopaków, którzy, no niektórzy grają w Polonii Coventry, niektórzy po prostu sami dla siebie. Graliśmy też w drużynie, która też dzisiaj gra, Eagles, Eagles Rugby. No i tak powstała właśnie drużyna na szybko zebrana, ale da-, dajemy sobie radę.
No właśnie, powiedziałeś Coventry. Jesteście z Coventry? Z Coventry przyjechaliście?
Nie, większość osób jest z rugby, miały być, miało być parę osób w Coventry, ale gramy tam w Polonii. A na dzień dzisiejszy zebraliśmy właśnie drużynę typowo pod ten turniej. To nie jest żadna drużyna, która trenuje na co dzień, tylko po prostu drużyna zebrana na dzisiaj ze znajomych, po prostu ze znajomych, którymi się fajnie czujemy.
Moje drogie panie, tutaj, tutaj doszła fajna informacja.
No i właśnie, jak wam się podoba e, atmosfera na tej, na tej
E, fajna informacja, będzie
Z roku na rok turniej
imprezie?
pokaz pierwszej pomocy.
coraz lepszy, atmosfera dzisiaj fajna, fajnie, że ludzie, którzy na przykład mają rodziny, mogą zabrać dzieci, są, są właśnie te napompowane balony, gdzie sobie mogą poskakać, jakieś malowanie.
Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak to wszystko wygląda, e, to zapraszamy tutaj niedaleko właśnie naszego namiotu. E, za chwileczkę będzie tam do namiotu, tak? Który to zielony? E, tak, obok zielonego namiotu, tam wszystko, tam gdzie idzie skipper właśnie, tam jego widać.
No fajnie to wygląda, z roku na rok coraz lepiej. I organizacja turnieju także jest dzisiaj na plus.
Najpierw idzie on, potem brzucha, najpierw, a potem skipper. Ale informacji sportowych czas. To wszystko koło namiotów, rozmaitowych delikatesy, smaczek.
Przyjechaliśmy tutaj na turniej. Chyba drugi raz, nie, panowie? Drugi raz już jesteśmy? Chyba tak, no.
Przychodzą najlepsze wyniki tutaj do nas.
Zespół założony został w dwa tysiące drugim, dwunastym.
Znowuż kolejny wynik kolejnego meczu. Oj, to się dzieje naprawdę turniej w Slough.
Czyli jesteście już taką zgraną ekipą.
Taką zgraną ekipą. No, zaczęliśmy od jedenastu y, zawodników, teraz nas już jest sześćdziesięciu.
O, proszę.
No, także...
No bo widzę, chyba jesteście nawet podzieleni na dwie drużyny.
Tak, podzieleni jesteśmy na drużyny.
Jedni biało-zieloni, tam są niebiescy z tyłu.
Tak. Dokładnie, no.
Graliście razem już między sobą, czy nie?
Tutaj na tym turnieju?
Tak.
Nie, nie, nie.
Jesteście rozdzieleni.
Podzieli, podzieleni jesteśmy, tak, na, na grupy, no. My jesteśmy w grupie B, oni chyba są w grupie C.
A jak wam idzie właśnie do tej pory w turnieju?
<laughs> Tak troszeczkę no, ciężko, no, dwa mecze, dwa mecze yy, przegraliśmy, jeden wygraliśmy, także musimy teraz dwa mecze wygrać, żeby przejść dalej, nie?
Jesteśmy w klubie polskim w Slough. Jak to się wszystko zaczęło? Jaka jest historia tego klubu? Bo to jest długa historia, to nie jest...
O, ośrodek powstał w latach pięćdziesiątych z inicjatywy żołnierzy przybyłych tutaj, pozostałych po armii Andersa, po generale Maczku i tak dalej, no nie? I z ich inicjatywy po, postanowiono, żeby mieć swój kolebkę swoją, swój dom jakby. Najpierw to było założenie, że dom, mieć swój dom, gdzie mieli ci żołnierze się spotykać. No oni nie mieli gdzie wracać, prawda, w tamtych czasach, więc tutaj postanowili swoją kolebkę zrobić. Mieli, wybudowali kościół, kościół może trochę później był, ale najpierw zakupiony był jakby nie tyle dom, co wynajęty ośrodek, taki pomieszczenie na Baileys tutaj niedaleko. I to było przez kilka lat, jednak oni bardzo pracowali na to wszyscy. Yy, ówczesna imigracja, zresztą do dzisiaj niektórzy żyją, żeby zbierać pieniądze na coś większego, na większy ośrodek. I w latach bodajże siedemdziesiątych, sorry, przepraszam, że ja nie znam dokładnie daty, ale bodajże w latach siedemdziesiątych zakupiono ten ośrodek. On był dużo mniejszy, to była tylko część tego budynku, jaka jest. Z czasem, ponieważ tej imigracji było bardzo dużo naszych tutaj przodków, tych byłych żołnierzy, więc to rozbudowano, postanowiono rozbudować cały ośrodek, dobudowano salę, najpierw salę tutaj, bilardową, później tam małą salę, następną dużą salę, żeby... Jesteśmy członkiem stowarzyszeń, wszystkich stowarzyszeń y, polskich w Anglii, y, imigranckich w Anglii. Y, zrzeszamy wszystkie te, tak samo, no i to, co robimy, to dla Polaków, też zrzeszonych tutaj, no nie? I niekoniecznie, bo nie możemy powiedzieć, że nie wpuszczamy tu Polaków. Stowarzyszenie nie było stowarzyszeniem od początku sportowym. Było stowarzyszenie jakby klubem dla żołnierzy, byłych żołnierzy i ich rodzin, którzy, którzy to byli. Dopiero później e, powstał klub siatkarski, Gryf, i to był jeden z najlepszych zespołów w Anglii. <laughs> W ogóle nasi Polacy, nasz.
Teraz mamy I B B Polonia, też najlepsi.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. E, e, I de facto na początku był to e, klub siatkarski. Dopiero później został przekształcony na Gryf e, F C Gryf, jakby no piłkę nożną, prawda? Ale wcześniej de facto był to. Co do emblematów, tak. Ponieważ ośrodek był z inicjatywy byłych żołnierzy, więc te wszystkie emblematy to są e, symbole, w których ci żołnierze walczyli. W jakich eskadrach. E, To jest nasza taka jakby kąt pamięci dla nich wszystkich. No nie? No nawet ja mam okazję, miałem okazję poznać tu żołnierzy, którzy walczyli jeszcze z, pod Monte Cassino i nie tylko, którzy byli pilotami. Co prawda odeszli już od nas. Jeden z żołnierzy, o którym jeszcze nie tak dawno w programie telewizyjnym oglądałem w, w T V P Historia, zdaje się. To nie, da, nie tak dawno, rok temu zdaje się, odszedł od nas. Szkoda, bo, bo naprawdę można było się dużo, dużo dowiedzieć. Dzisiaj są to ich synowie tutaj we większości, albo już, no też to są ludzie starsi, którzy szli przez, jakby ze Syberii, przez Afrykę, przez Iran, tu dotarli do Anglii, bo ich rodziny, bo ojcowie walczyli. Nie? Ale też są to ludzie, którzy już mają po osiemdziesiąt parę lat.
Do hymnu.
Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Kto daje dyszkę? Jest dyszka! Jest dyszka za kre- koszulka Krychowiaka z podpisem. No oczywiście, że z podpisem. Sam podpisywałem. Yy, koszulka Krychowiaka z podpisem Krychowiaka. Kto da więcej? Kto da dziesięć? Kto, kto da pi- Cztery dychy. Nie, jak nie gra, przecież na ławce to już dobrze siedzi. On dobrze siedzi. No, yy, słuchajcie, a to jest w Sewilli, to wtedy grał. <laughs> Słuchajcie, dycha, jest dycha, tak? Dycha po raz pierwszy. Kto da piętnaście? piętnaście, mamy piętnaście. Po raz pierwszy, kto da dwadzieścia? Jest dwie dyszki. Kto da dwadzieścia pięć? Jest dwadzieścia pięć, jest dwadzieścia pięć po raz pierwszy. dwadzieścia, włączam kamerę trzysta sześćdziesiąt. Kamera włączona, kto da dwadzieścia pięć?
Jest dwadzieścia pięć. Kto da trzy dychy? Trzy dychy.
Dobra, trzy dychy.
Jest trzy dychy.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć od Urbana. <laughs> trzydzieści pięć od Urbana. Kto da cztery? czterdzieści! Nie wstyd ci Urbana przebijać, nie wstyd. Kto da czterdzieści pięć? Krychowiak, Sevilla grał. Mamy czterdzieści pięć. Kto da pięć? Dych. Pięć dych. Mamy pięć dych?
Dobra, pięć dych.
Urban daje pięć dych.
Pięć dych.
Kto przebije Urbana? pięćdziesiąt pięć. Dobra, mamy pięćdziesiąt pięć.
O, przebił mnie, przebił mnie.
Pamiętajcie, te pieniążki dla Oliwki, dla Oliwki. pięćdziesiąt pięć po raz pierwszy.
Dobra, sześć dych.
Sześć dych.
Sześć dych.
Sześć dych. O! Sześć, sześćdziesiąt pięć. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt, słuchajcie.
O.
siedemdziesiąt. Mamy po raz pierwszy. No już bijemy rekordy. siedem, pięć, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć.
O. Osiem, pięć.
O! Słuchajcie, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć funtów.
Dobra, stuwa!
Stuwa! Stuwa? Kto był pierwszy?
Ja byłem pierwszy.
<laughs> No dobra, zaraz.
Ale z kim pytanie?
Dobra, yy, kto da sto dziesięć?
A.
sto dziesięć. sto dziesięć. Kto da sto dziesięć? Słuchajcie, to jest tylko dycha. Dajecie stówę i dychę dorzucacie. Kto da sto dziesięć? sto dziesięć. sto dziesięć. sto dziesięć. Kto da? Mamy sto dziesięć. sto dziesięć.
O, przebił.
Po raz pierwszy.
Przebił.
Poszło.
Niestety.
sto dziesięć.
Przebił. Dobra, czeka jeszcze na nas koszulka Legii.
Po raz drugi. I sto dziesięć.
A jak licytujemy?
Po raz trzeci. Brawo, brawo.
Brawo.
sto dwadzieścia. Nie mogę.
Cześć, sto dwadzieścia poszło.
No nie, no sto dwadzieścia dał. sto dwadzieścia po raz pierwszy. sto dwadzieścia po raz drugi. sto dwadzieścia po raz trzeci.
Gratulacje.
Brawo. No brawo, pijesz dzisiaj rekord. A to tylko koszulka Krychowiaka. Panie Bogucki, mamy pana PESEL.
Witamy ekipę Radia Banita.
Witam, akcja.
Co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje, chłopaki?
Muszę się przystroić.
Jesteśmy świeżo po licytacji. Ile zebraliśmy?
E, słuchaj, wiesz co, tak naprawdę...
Dobre trzy kilo jest.
No, dobre trzy kilo, ale tu papiery, głównie papier, głównie makulatura.
No, ciężka pucha jest, no. Tak, tak.
Ale no, zebraliśmy tak z cztery stówki do spokoju.
No ja się spodziewałem za tą koszulkę Legii co najmniej więcej, no.
No ja też się spodziewałem, wiesz, mi się wydaje, że tutaj będzie trzeba coś dorzucić.
No właśnie, coś tak za mało, nie?
Ja, ale spokojnie, ja znam, ja znam tego, co wylicytował, także jeszcze go
Za mało.
Ja myślę, ja myślę, że jeszcze jest pięć dych się dorzuci na pewno.
wiesz. No, no, na pewno, na pewno.
Także z dwie stówki polecą, nie?
Jak oceniacie generalnie imprezę dzisiaj?
Także
Stary, bomba.
super, my jesteśmy już tutaj drugi rok z rzędu. Zostaliśmy zaproszeni przez Patriot Slough Rewelacyjna impreza. Po prostu nie mogliśmy tutaj nie wziąć udziału w tym.
Powiem ci szczerze, jak zagrałem hymn, poszły mi łzy.
No, było z...
Poszły mi totalnie, stałem i normalnie płakałem.
To jest...
Jak zobaczyłem właśnie te emocje, mnie ruszyły.
To jest...
Jak, jak nie ten, tak mnie ruszyło.
No... A on ogólnie nie płacze, tylko na Transformersach, także, ale wiesz, ale tak ogólnie.
Nie mogę się wysłać. Dokładnie, ale naprawdę stary, poszły mi łzy.
Nie, rewelacja, atmosfera niesamowita. Właśnie to jest to, że tutaj jest e, piłkarski e, taki turniej, gdzie przyjeżdżają chłopaki z różnych klubów polskich, angielskich i tak dalej i nie ma, jest po prostu tak, jest tak.
No właśnie, okej.
Wszyscy razem.
Wszyscy znają pewnie londyńskie radio, ale wy nie jesteście londyńskie radio, wy jesteście Radio Banita!
Ale my jesteśmy Radio Banitamaxx i my jesteśmy nie tylko w Londynie, bo my jesteśmy w internecie, my jesteśmy w całym, na całym świecie.
Słuchaj. Nie tylko w Londynie.
Słuchaj, my jak nadajemy Meksyk, Stany, Polska, Niemcy, z całego świata nas słuchają, czatujemy sobie, no jest Mistrzostwo Świata.
Tak, my, wiesz, my nie potrzebujemy ograniczeń, my nie potrzebujemy F M-u, nie potrzebujemy D A B u, jak to się mówi.
A teraz przy tej dobie internetu, tak, przy tej dobie internetu, słuchaj.
My jesteśmy wszędzie, nie? Z internetem, także jak ja sobie przykładowo jadę do Finlandii i oglądam Urbana na YouTubie, tak samo Urban sobie może jechać do Meksyku i słuchać Radia Banitamaxx, powiedzmy, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Tada, no, mamy aplikację, wiesz, także, także wiesz, jedziemy, jedziemy z czasem, z czasem, o, widzę, jaka zadyma.
Aplikacja. Internet to jest potęga teraz, nie?
No to jak można was znaleźć? Mówcie tu szybko, szybko.
w w w kropka banitamax kropka p l.
w w w kropka banitamax kropka p l.
O.
Zapraszamy na stronę Banity.
Yo!
A my dalej się bawimy.
Lecimy dalej.
Teraz jedziemy z rundą pucharową już, no.
O, tak, tak.
Niedługo już wyłonimy zwycięzcę turnieju.
Teraz to są, teraz to się zaczynają emocje, teraz to się zaczynają emocje.
Teraz będzie się działo. Będzie kopanie.
Oj, będzie.
Ej, gratulacje dla drużyny. Gdzie jest kapitan? Gdzie jest kapitan?
Nie mamy takiego na edycie.
Szukam, szukam kapitana, szukam kapitana.
Może być Mariusz, on jest najpijańszy.
Gdzie jest kapitan?
Piotrek. To ja mogę być.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Po oskrobanym składzie, po sobotnim alkoholu, <laughs> jakoś się udało. Nasza gała, nasza Michu.
Chcę się dowiedzieć trochę o drużynie. Skąd drużyna? Czy to drużyna tylko, nie wiem, z jednego miasta, Polski, stąd? Wszystko, wszystko.
Głównie drużyna jest z Londynu. Większość z nas mieszka w dzielnicy Feltham. No i co, drużynie gramy? <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale musiałem...
Chyba cały turniej, nie? Tutaj idzie.
Musiałem, musiałem ustawiać, musiałem ustawiać chłopaków. No, gramy w takiej polonijnej lidze, sami swoi, e, po pięciu. Już, o, ze sobą już gramy dobre parę lat. No i są wyniki.
Ja właśnie widzę, bo jesteście chyba pierwszą taką drużyną, z którą tutaj gadam, która naprawdę gra. Nie to, że to są ziomki, tylko gra, nie?
Tak, tak, gramy, gramy. Gramy na co dzień, trenujemy e, dwa razy w tygodniu, w niedzielę mamy mecze. Także jest super.
Kurde, gratulacje zwycięzca w trzecim turnieju.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam. Pozdrawiam.
Pamiętamy czterdzieści cztery. I to wszystko ze Slough. Jak widzieliście, ekipa The Patrtiots Slough spisała się no, na najwyższym poziomie. Organizacja turnieju rewelacyjna, gościnność w polskim klubie, Gryf taka sama. Cóż, oby więcej takich turniejów. A no my powoli już kończymy. My cały czas szukamy fajnych Polaków mieszkających tutaj w U K, robiących naprawdę niecodzienne i naprawdę fajne rzeczy, żeby się do nas zgłaszali. Tutaj macie e-mail nasi w U K małpa gmail kropka com. I cóż, widzimy się następnym razem gdzieś w Londynie. Piąteczka, cześć!